Flowchart to osobny panel, który umożliwia nam podgląd oraz śledzenie relacji pomiędzy obiektami znajdującymi się w naszym projekcie, jak i w poszczególnych kompozycjach. Jeśli chcemy śledzić te relacje w odniesieniu do całego naszego projektu, musimy wywołać ten panel właśnie z pozycji panelu Project. W tym celu klikamy na ikonie, która reprezentuje sobą strukturę drzewka. Znajdziemy ją po prawej stronie. Możemy szybko zauważyć, iż jest to po prostu inne spojrzenie na strukturę naszego projektu, gdzie elementem nadrzędnym jest kompozycja, a następnie znajdują się obiekty do niej podpięte, czyli w tym przypadku obiekt footage oraz plik J P E G lub footage i plik A V I. Możemy zaznaczać wszystkie obiekty, wykorzystując narzędzie Selection Tool. W tym celu przytrzymujemy lewy przycisk myszy i zaznaczamy obiekty. Następnie możemy kliknąć i przemieszczać je w obrębie tego panelu. Możemy również wskazywać konkretne obiekty i przemieszczać je względem siebie. Możemy również zwijać poszczególne elementy, które wchodzą w skład kompozycji, klikając na ikonie plusa. Te elastyczne połączenia pomiędzy obiektami pokazują również kierunek relacji. Warto zwrócić uwagę na to, iż w tym przypadku, czyli w przypadku project kompozycja kropka A E P, dysponujemy dwiema kompozycjami, które są równorzędne. Tak więc w panelu Flowchart są to dwa zbiory obiektów. Można oczywiście w toku pracy zagnieżdżać kompozycje między siebie, co oczywiście zaowocuje zmianą wyglądu schematu połączeń, aczkolwiek pozostańmy przy tym zwykłym układzie. Generalnie flowchart ukazuje nam relacje pomiędzy obiektami. Niestety z pozycji flowchart nie możemy wpływać na te relacje i je zmieniać, aczkolwiek umożliwia nam on wykonanie wielu różnych komend w zależności od tego, jakimi elementami dysponujemy w panelu flowchart. Aby wykonać polecenia, musimy skorzystać w tym przypadku z menu kontekstowego prawego przycisku myszy. Warto jednak zwrócić uwagę na to, iż możemy kliknąć w dwóch miejscach na konkretnym obiekcie. Możemy kliknąć na nazwie, co spowoduje zawsze wywołanie tego samego menu kontekstowego związanego z zarządzaniem etykietami, niezależnie od tego, czy klikamy na warstwie, czy kompozycji, czy też na naszym pliku J P E G. Możemy także kliknąć na ikonce, która znajduje się po lewej stronie, przy, to znaczy na każdym obiekcie. W tym momencie zostanie wyświetlone menu kontekstowe właściwe dla rodzaju obiektu.
Czyli jeśli przykładowo kliknę na warstwie, zostaną wyświetlone podmenu, które możemy znaleźć również we właściwym menu Layer. Jeśli kliknę na elemencie kaplica J P E G, czyli na naszym pliku, zostaną wyświetlone te menu, które również znajdziemy klikając na pliku J P E G wewnątrz panelu Project. Wykorzystując ten panel, możemy przykładowo dostać się do ustawień naszej kompozycji, klikając prawym przyciskiem myszy na ikonie kompozycji i wybierając komendę Composition Settings, którą również znajdziemy w menu Composition. Zwróćmy uwagę jednak na to, iż klikając prawym przyciskiem myszy na kompozycji, uzyskujemy również dostęp do tych menu, których nie znajdziemy w przypadku kompozycji znajdującej się w panelu Project. Są to Switch trzy D View i Preview. I ta sama sytuacja nastąpi, kiedy klikniemy również na obiekcie warstwa, gdzie znajdziemy w tym przypadku komendę Open Footage, której nie ma w menu Layer. Oraz w menu Layer znajdziemy podmenu Nowy, którego to podmenu nie znajdziemy w przypadku naszego obiektu warstwa znajdującego się w panelu Flowchart. Tak więc nie możemy z tej pozycji utworzyć nowej warstwy przykładowo. Tak więc zestawy menu, które znajdziemy w odniesieniu do konkretnych obiektów znajdujących się w panelu Flowchart, są dostosowywane do zadań, które możemy wykonać w tym panelu. Pracując z After Effectsem będziemy spotykali się z różnymi obiektami. Pamiętajmy więc, iż w zależności od obiektu możemy wykonywać określony zbiór operacji akurat wewnątrz panelu Flowchart. Flowchart oferuje nam również zestaw opcji, które umożliwiają nam organizację obiektów wewnątrz panelu, jak i filtrowanie, które obiekty mają być wyświetlane. Część z tych opcji znajdziemy w dolnej części panelu, część zaś znajdziemy w rozwianym menu w prawym górnym rogu. Możemy również dostać się do tych opcji, wykorzystując prawy przycisk myszy, klikając poza obiektami znajdującymi się w panelu. Zwróćmy uwagę na razie na przyciski, które znajdziemy w dolnej części panelu Flowchart i od lewej jest to możliwość pokazywania i ukrywania obiektów typu Footage, czyli w tym przypadku warstw wraz z elementami referencyjnymi. Następnie możliwość pokazywania i ukrywania wypełnień oraz warstw. Możemy również wyświetlać efekty. Tak więc przykładowo zaznaczmy warstwę Clip zero jeden, zablokujmy panel Flowchart, korzystając z ikony kłódki i przejdźmy do menu Effect, Blur and Sharpen i wybierzmy Gaussian Blur.
Następnie kliknijmy na ikonie F X i zauważymy, że element Gaussian Blur został wyświetlony w odniesieniu do warstwy Clip zero jeden. Następna ikona umożliwia nam zmianę stylu wyświetlania połączeń pomiędzy obiektami. W tym przypadku mamy do wyboru linie proste oraz krzywe. I ostatnia ikona umożliwia nam zmianę kierunku wyświetlania relacji. Czyli przykładowo możemy wyświetlać relacje od lewej do prawej. Tak więc po naszej lewej stronie znajduje się plik J P E G, warstwa, czyli element footage oraz kompozycja. Lub przykładowo możemy wyświetlać od prawej do lewej. Rozwijając menu prawego przycisku myszy, klikając w pustym obszarze lub rozwijając menu prawego górnego rogu flowchart, uzyskujemy również dostęp do opcji justowania obiektów. Dobrze. Zamknijmy teraz panel Effect Controls oraz panel Project. Po zamknięciu panelu Project możemy przywołać ten panel, wykorzystując ikonę, która znajduje się zaraz pod rozwijanym menu i ma symbol kartki. Dotychczas udało nam się podglądać strukturę naszego całego projektu z racji tego, iż korzystaliśmy z Project Flowchart View. Możemy jednak wskazać konkretną kompozycję i podglądać strukturę tylko i wyłącznie tej kompozycji. Tak więc przejdźmy przykładowo do panelu Composition Clip zero jeden, a następnie kliknijmy na ikonie Composition Flowchart View. W ten sposób uzyskujemy dostęp do struktury tylko i wyłącznie elementów składających się na tą kompozycję. Po kliknięciu ikony Comp Flowchart View został utworzony nowy panel. Wynika to z tego, iż panel Project Flowchart View został przez nas zablokowany za pomocą kłódki. Możemy odblokować ten panel, zamknąć panel Comp Flowchart View, a następnie przejść do panelu Composition Clip zero jeden i ponownie skorzystać z tego przycisku, co spowoduje aktualizację informacji w panelu obok. Wykorzystując okazję, chciałbym jeszcze omówić kwestię etykiet, które umożliwiają nam identyfikację konkretnych obiektów, w tym przypadku w oparciu o kolory. Znajdziemy je w panelu Project, w odpowiedniej kolumnie pomiędzy kolumną Type i Name oraz w panelu Timeline, jak i w panelu Flowchart, klikając prawym przyciskiem myszy na nazwie wybranego obiektu.
Etykiety umożliwiają nam między innymi sortowanie naszego materiału w oparciu o klucz, który sobie przyjęliśmy. Aby zmienić kolor etykiety, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na ikonie etykiety znajdującej się w panelu Project i określić inny kolor. Możemy również wykonać tę operację w panelu Timeline, jak i Flowchart. Warto również zauważyć, iż wybór koloru etykiety wpływa również na inne aspekty wyświetlania danego obiektu w After Effectsie. Przykładowo na kolor warstwy w panelu Timeline, czy też na kolor elementów opisujących nasz obiekt. W tym przypadku granice naszego klipu wideo. Zmiana koloru etykiet to ostatni punkt tego rozdziału. W następnym zajmiemy się już organizacją warstw, tak więc serdecznie zapraszam.